Film został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Dziękuję bardzo serdecznie za zaufanie. Zapraszam do oglądania.
Cześć, ja nazywam się Szatan, a to jest Ucieczka z Arkham. Witam w kolejnym odcinku z cyklu o Pulp Cthulhu. I dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o takim jednym narzędziu, które wymyśliłem, chyba wymyśliłem, nie jestem pewien, czy to ja wymyśliłem, czy jakoś ktoś inny też na to wpadł, pewno tak. A które myślę, że pomoże wam podczas pisania scenariuszy, tworzenia bohaterów, czy tworzenia postaci niezależnych. Narzędzie te nazywa się Pulp Filtr. Co to jest i jak go zastosować i w jaki sposób może nam pomóc? Zapraszam do oglądania. Jednym z podstawowych założeń Pulp Cthulhu jest taka filmowość. Wszystko ma być większe, ma być bardziej, ma być eksplozje, mają być potężniejsze zagrożenia, ogromniejsze. Polski język, trudny język, a bohaterowie bardziej bohaterscy, antagoniści bardziej knujący i źli. I teraz, w jaki sposób to zrobić, jak zastosować i jak sprawić, żebyśmy mieli takie poczucie takiej filmowości, takiego bycia bohaterem, robienia ważnej sprawy. No i tu właśnie wchodzi Pulp Filtr. Pulp Filtr, czyli założenie właśnie powiększania do granic niemożliwości, pompowania jakichś pojedynczych cech, pojedynczych zdarzeń, pojedynczych umiejętności do granic tak absurdalnych, że mają prawo istnieć tylko w filmie. Na przykład całe życie pracujesz na platformie wiertniczej. Wydobywanie oleju na środku oceanu, ropy, to tak na dobre twoją jedyna praca, jedyny to jest to, o czym myślisz, kiedy wstajesz rano i idziesz do tej pracy, to jest to, jak zrobić kolejny odwiert. I wiesz na ten temat wszystko. I jesteś w tym tak dobry, ale tak dobry, że kiedy w stronę Ziemi zbliża się wielka asteroida, która ma szansę zniszczyć całe życie na naszej planecie, rząd Stanów Zjednoczonych bierze ciebie, tak ciebie i twoją ekipę od robienia nawiertów, żeby przeszkolić was do bycia astronautą, wysłać was w kosmos, żebyście mogli zrobić nawiert na tej asteroidzie, żeby umieścić tam ładunek wybuchowy, żeby ją wysadzić i żeby ominęła Ziemię. No brzmi znajomo, no nic dziwnego, to przykład z filmu. Albo może to, jesteś profesorem historii.
Uczysz na uniwersytecie, prowadzisz zwykłe, pozbawione przygód akademickie życie, przynajmniej na pozór, bo tak naprawdę jesteś łowcą przygód i penetrujesz starożytne grobowce i starożytne świątynie. Przy okazji psując, strasznie psując renomę archeologom, którzy z tą miotełką siedzą w tym piachu całymi tygodniami i każdy jeden artefakt, każdą jedną skorupkę starając się odtworzyć, żeby jej jak najmniej nie uszkodzić. Nie, ty wbiegasz tam ze swoim biczem, ze swoim kapeluszem i rewolwerem, przelatujesz za pomocą bicza nad przepaścią, kradniesz złotą figurkę, cała świątynia zaczyna walić ci się na głowę, więc biegniesz z powrotem do wyjścia, za tobą spada olbrzymia kula. Wybiegasz tylko po to, żeby spotkać plemię strasznych tubylców, którzy kanibali, którzy chcą cię zjeść, ponieważ obrabowałeś ich święte miejsce. De facto mają rację, więc uciekasz także przed nimi, strzelając raz po raz za siebie, wbiegasz do hydroplanu i w ostatniej chwili startujecie razem z twoim wiernym towarzyszem i wracasz na swój uniwersytet, by prowadzić swoje nudne, spokojne życie nauczyciela historii. No to tak, Indiana Jones. To pulp. A może jesteś graczem komputerowym? Może jesteś tak dobrym graczem, tak cudownym w ogrywaniu gry komputerowe, że kiedy przychodzi pora, kiedy nadlatują kosmici, którzy mają zniszczyć Ziemię, rząd Stanów Zjednoczonych zbiera najlepszych graczy, żeby stawili opór najeźdźcom. W sumie nie, w sumie niech to nie będą kosmici, niech to będą zbuntowane roboty, które wymknęły się spod kontroli i zbiera grupę najlepszych graczy w przeróżne najlepsze gry, żeby oni zaplanowali obronę, żeby oni byli pierwszą linią frontu i żeby oni stanowili ostatnią nadzieję ludzkości. No, D.Va z Overwatcha. Po prostu najlepszy gracz i jednocześnie pilot mecha, który broni swojego państwa przed robotami. Przy okazji pokazywania wam teoretycznych i praktycznych pulpowych bohaterów, których cechy, poszczególne cechy, umiejętności są wypompowane do granic nadludzkich. Przy okazji pokazałem wam dwa takie ogromne zagrożenia. Jedno to jest asteroida zmierzająca w stronę Ziemi, drugie zbuntowane roboty, które starają się zniszczyć cywilizowany świat, ponieważ ktoś wywołał wojnę pomiędzy SI i ludźmi. Więc Scenariusze piszą się same tak na dobrą sprawę. No ale jeżeli brakuje wam jeszcze tego punktu zaczepienia, to jak zastosować Pulp Filtr do antagonistów, którzy przecież często są tak na dobrą sprawę miejscami, punktami zapalnymi całej fabuły, całej przygody. No to weźmy sobie, podajmy kilka przykładów. Może tajemnicza zła korporacja, która planuje za pomocą swoich produktów przejąć władzę nad światem i osiągnąć wyższość gospodarczą na tyle dużą, żeby ludzi przeistoczyć w niewolników, którzy będą dla niej pracować, nie mając prawa tak na dobrą sprawę do protestu, ponieważ wszystko należy do tej korporacji. Jeżeli nie będziesz współpracował z korporacją, no to w takim razie nie przysługuje ci prawo do życia. Więc proszę, człowiek kontra korporacja, bohaterowie kontra korporacja. O, prastary czarnoksiężnik uwięziony na wieki w jakimś zaklętym przedmiocie, który przez przypadek zostaje zbity i te zło się uwalnia na ziemię. Ale to nie wszystko, bo ten czarnoksiężnik, ten straszny, potężny czarnoksiężnik, który będzie naszym pierwszym antagonistą, ma mistrza, którego będzie starał się teraz wybudzić, którego będzie starał się wybudzić za wszelką cenę, likwidując kolejne przeszkody, kolejnych ludzi, nie bacząc na żadne zasady moralne. Kiedy ten drugi antagonista się przebudzi, to tak na dobrą sprawę nie zostanie na tej ziemi kamień na kamieniu, bo każdy antagonista zachowuje się, każdy czarnoksiężnik się zachowuje jak dziecko w piaskownicy, chcące niszczyć zamki z piasku innych, żeby później panować nad jałowym pustkowiem. No dobra, nie każdy, ale ten akurat chce. <laughs> A może genialny naukowiec, który skonstruował przejście do innego wymiaru i teraz, dogadując się z istotami, które tam żyją, ściąga ich do naszego wymiaru, żeby zniewolić ludzkość, żeby zakuć wszystkich w kajdany, bo tak na dobrą sprawę on uważa się, że jest ponad ludzkimi podziałami, ponad ludźmi i że nic go z ludzką rasą nie łączy. I jeżeli zapanował nad rasą jednych istot w innym wymiarze, zapanuje teraz dzięki nim nad naszym wymiarem i będzie wprowadzał swoje rządy i będzie miał armię niewolników, która będzie przychodzić z planety na planetę albo z wymiaru na wymiar i kolejne biedne cywilizacje zbierać w okowy i ciemiężyć je tylko po to, żeby, nie wiem, żeby ta jedna dziewczyna go pokochała, bo go kopnęła w tyłek, jak był w liceum.
No to teraz stwórzmy sobie takiego typowego, pulpowego bohatera i przy okazji może stwórzmy sobie pulpowego antagonistę. Wylosujmy sobie, nie wiem, wylosujmy sobie jakiś zawód. Ja mam tu podręcznik. Ja mam tu podręcznik do zwykłego Cthulhu. I weźmiemy sobie zawód i stworzymy na podstawie tego zawodu pulpowego bohatera, który będzie tak pulpowym, jak tylko się dało. Farmer. Piękny przykład. Na początku myślałem o lekarzu, ale farmer. Co tutaj mamy? Mechanika, obsługa ciężkiego sprzętu, prowadzenie samochodu, powożenie, sztuka rzemiosło, rolnictwo, tropienie, wiedza o naturze, jedna gadanina, perswazja, urok osobisty albo zastraszanie oraz jedna dowolna umiejętność. No dobra, to co? Sztuka, rzemiosło, rolnictwo. Jesteś rolnikiem, farmerem, masz swoją farmę, od dziada, pradziada uprawiasz rolę. Co roku, ale co roku twoje dynie i bakłażany wygrywają nagrody na przeróżnych konkursach i targach. A teraz, kiedy rusza misja na Marsa, potrzeba ludzi takich jak ty, potrzeba ciebie, żebyś ty hodował te największe dynie i największe bakłażany na nowo powstałej kolonii. Ale o nie! Okazuje się, że na Marsie mieszkają kosmici i jedyne, czego tak na dobrą sprawę się boją, to twój własny nawóz, dzięki któremu te dynie są takie duże, który robicie z dziada pradziada na specjalnym przepisie. Tak, twój nawóz jest jedynym, co może powstrzymać armię kosmitów przed zniszczeniem ludzkiej kolonii, najpierw dorwaniem się do ludzkiej technologii i przeleceniem na Ziemię, gdzie rozpoczną kolejne rządy terroru. Twój nawóz. A może jako antagonistę weźmiemy drwala. Drwala z tą swoją wielką, ogromną siekierą. Przez całe lata był najlepszym drwalem w kraju. Ścinał największe drzewa. Nie ma drzewa, którego by się nie podjął ścięcia. Ale przez to dopadła go nuda, bo jedyne co robił, to ścinał drzewa. I postanowił ściąć coś innego. Postanowił ściąć parę głów osób, które stanęły mu na przeszkodzie, które się z niego wyśmiewały, kiedy on mówił, że machanie siekierą to sztuka. To teraz on im pokaże, jaką sztuką jest machanie siekierą, tak żeby obciąć głowę jednym cięciem, jednym ciosem siekiery.
Kurde, naprawdę powinienem to spisywać. I generalnie cała sztuka polega w tej zasadzie na wzięciu sobie jednej czy dwóch cech czy umiejętności i wymaksowaniu jej tak bardzo, żeby była aż absurdalna i mamy pulpowy jakiś przymiot. Wystarczy wziąć po prostu umiejkę lub cechę, którą charakteryzuje jakiś dany zawód. Tak sobie przeglądam jeszcze ten podręcznik i patrzę na umiejętności. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to ślusarstwo, ale to otwiera za dużo możliwości. Haha, żarcik. Co my tutaj mamy? Urok osobisty, to szpieg. Wiedza o naturze, no to muzealnik raczej jakiś. Bo to taka przyroda bardziej chyba, co? Tak. To też znowu kosmos i jakieś definiowanie nowych gatunków. Wspinaczka, no proszę, za proste. Zręczne palce, to razem ze ślusarzem. Spostrzegawczość, skakanie, psychologia. Weźmiemy psychologię i psychiatrię, dodamy savoir vivre i mamy Hannibala Lectera. Czyli co? Bierzemy jakąś cechę i przekręcamy współczynnik na maksa, albo nawet jeszcze kawałek dalej, troszkę zbliżając się do granic absurdu. I tak na dobrą sprawę ja to teraz mówię troszkę humorystycznie, troszkę przesadzam, ale jak weźmiemy sobie ten film z tą asteroidą, jak on się nazywał? Nie pamiętam. Arwena tam grała. Tyle z niego zapamiętałem, więc nie mam zielonego pojęcia. No tytuł. To on, pomimo tego, że ja go przedstawiłem humorystycznie, on nie miał być zabawny. On miał być taki bardzo podniosły, pompatyczny, ale jest świetnym przykładem pulpowej rzeczy. To nie musi być kiczowate. Pomimo tego, że przekręciliśmy, przenieśliśmy tą granicę przygody na troszkę dalszy poziom, to mimo wszystko wciąż jest, kurde, brzmi fajnie, nie? Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że jak zwykle wam się podobało. Jeżeli chcecie przeżywać takie przygody, jak tutaj opisałem, koniecznie zerknijcie na dół w opis. Tam jest link do sklepu, gdzie możecie zamówić w przedsprzedaży swój własny podręcznik do Pulp Cthulhu i dzięki temu przeżywać takie przygody razem ze swoimi znajomymi, i mistrzem gry. Zapraszam jak najbardziej serdecznie. Nie ma co się ociągać, nie ma co się zastanawiać. Jeżeli zamówicie, dostaniecie podręcznik w ciągu 24 godzin w wersji PDF, a nieco później dostaniecie wersję oczywiście fizyczną, która będzie na pewno pięknie wyglądać na półce. Ode mnie to już wszystko. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania tego kanału, udostępniania tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie w komentarzach, jaki Wy macie pomysł może na tą pierwszą pomoc, której nie mogłem wymyślić, a może na coś innego, na jakiegoś pulpowego bohatera lub antagonistę, który będzie dotykał granic absurdu, a jednak będzie można go bardzo fajnie odegrać. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć!